Witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz. Jeśli zainteresował Cię ten film, to na pewno poszukujesz jakiegoś sposobu na zarabianie w internecie. Na pewno też zdążyłeś już przejrzeć wiele stron czy obejrzeć wiele filmów, które proponują mnóstwo sposobów zarabiania. Począwszy od jakiegoś prostego klikania, poprzez reklamy, poprzez ankiety i skończywszy na inwestowaniu pieniędzy. Jednak musisz wiedzieć, że jeśli chcesz tak naprawdę zarabiać pieniądze, które mają być Twoim stałym dochodem, to są tylko i wyłącznie dwie drogi, które mogą Cię doprowadzić do Twojego celu. Pierwszą taką z dróg, którą ja wybrałem, kiedy zdecydowałem się na zarabianie w internecie w dwutysięcznym roku, jest ciężka praca. Ciężka praca w internecie polega na tym, że musisz nawet czasami poświęcić całe noce na to, żeby obsługiwać strony, które stworzysz i które będą współdziałały w całym Twoim systemie zarabiania. Musisz założyć swoją firmę, żeby ten dochód ewidencjonować i żeby wszystko odbywało się zgodnie z prawem i legalnie. Jest szereg różnych kłopotów, począwszy od niezadowolonych klientów, poprzez opóźnienia w dostawie towaru, a skończywszy na problemach typowo technicznych, jak na przykład niedziałający serwer czy błędy wyskakujące na stronach. Także ten pierwszy sposób jest dość mozolny. On oczywiście po iluś tam latach zacznie Ci przynosić stały dochód, jednakże musisz się liczyć z tym, że czeka Cię mnóstwo pracy, mnóstwo wyrzeczeń, czasami nawet praca kosztem własnego zdrowia. Także uważam, że zarabianie tym pierwszym sposobem na pewno nie jest dla każdego. Drugi sposób, który uważam, że jest dla każdego, to skorzystanie już z jakiegoś gotowego rozwiązania. W internecie w dzisiejszych czasach istnieje mnóstwo gotowych rozwiązań, które w bardzo prosty sposób, w bardzo krótkim odstępie czasu pozwalają zdobyć regularny dochód. I ten drugi sposób polega na tym, że inwestujesz jakąś kwotę pieniędzy i ona w krótkim odstępie czasu przynosi ci zwrot. Nie mówię tutaj o grze na giełdzie czy jakichś systemach typu Forex czy systemach bukmacherskich, bo to są oczywiście ryzykowne przedsięwzięcia. Mówię tutaj o sprawdzonym systemie przez wielu marketerów internetowych na całym świecie, a także w Polsce. Jeśli widzę, że jakiś system zaczyna wchodzić na przykład w Stanach Zjednoczonych, on przynosi zyski i później osoby, z którymi mam kontakt na co dzień i które działają w marketingu internetowym, polecają to, to wiem, że jest to sprawdzone i że jest to, że w tym jest potencjał, że jest możliwy w tym dochód.
I polecam Ci dzisiaj ten drugi system. Jeśli zdecydujesz się na zainwestowanie jakiejkolwiek kwoty pieniędzy, może to być dziesięć dolarów, może być to pięćdziesiąt dolarów czy sto dolarów, możesz oczekiwać zwrotu i w zależności oczywiście od wysokości tej kwoty, którą zainwestujesz, będzie to odpowiednio też rozciągnięte w czasie. Jeśli zainteresował Cię ten drugi sposób zarabiania w internecie, to możesz przejść do następnego filmu. Albo już teraz skontaktuj się ze mną, klikając w link na dole w opisie tego filmu.